To co robisz?
Kolacyję.
A zobacz, co ona robi? Patrz, światło tam przystawiam. Robię trochę jaśniej, by było widać coś.
Pilnuję obozu.
Pies pilnuje obozu, jak każdy husky. Ona tu leży, one się kuliły w kłębek, żeby nie było im zimno. To są sanie nasze. Aha. I dopiero jak będziemy ruszali wszyscy, to się ożywi i bez smyczy jest, prawda?
Mhm.
Smakuje w lesie?
Mhm.
Dobre, co? Aha. Widok z namiotu. Obóz. No, jedna kamerka i ciemniej jest.
Gdzie my jesteśmy?
My jesteśmy tu.
Hello, jest tak. Jest tak, o tak. Tak, okej.
Widać czyjś paluszek.
Paluszek.
Podświetlam bardziej, gdzie jest pies. Pies nas pilnuje. Czy ja dobrze widzę? Dziewczę, widzisz psa?
Tak?
O, oddaliła się.
Widzę.
Jest?
Jest.
Pilnuje obozu. Piękne niebo, same gwiazdy. Ale tego się nie da nagrać telefonem. Jestem, jestem. Obóz też świetnie wygląda. Aha, nic nie widzę. <laughs> Myślałem, że będę szedł. Pies leży w dole przygotowanym przez siebie. I ona pilnuje obozu. Ona leży w dole wykopanym. Świetnie to wygląda. O, jakaś para leci. Założę się, że ona by tak spała, wiesz, do rana tu.
Mhm.
I pilnowała obozu. Boćki wasze?
Mhm.
A, w Egipcie są, tak?
Zakończyło w Syrii.
Coś cudownego. Coś pięknego. Tak jest. I w nocy w lesie można znaleźć coś niezwykłego i pięknego. A to drugi nieborak.